Siemanko, ho, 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 24.
Go, go, go!
Kończymy naszą zabawę z kalendarzem Westina. Życzymy Wam takiej pogody jak dzisiaj, słoneczka nad wodą, olbrzymich okazów.
Ja złowiłem kiedyś. I to wielką.
Święta spędźcie rodzinnie, ale zaraz po świętach meldujemy się nad wodą.
No.
Co my tam mamy?
Ostatnia przynęta. Może coś specjalnego. Pierwszy raz otwieramy ten kalendarz. A więc tak jak wy sprawdzamy, co tam będzie.
Pierwszy raz to widzimy. Tak jak widzowie.
What is this?
Może choinka, bo nie chce wyjść.
Yeah.
Twister Coast.
Twister Coast.
Błystka, która ma za zadanie przy pauzie bądź spowolnieniu obracać się wokół własnej osi, co jest bardzo prowokujące dla troci żerujących.
No. Ja to taką przynętę kiedyś zrobiłem.
Także chyba oszukuję, ale może. Także życzymy Wam zdrowych, wesołych i do zobaczenia w kolejnych filmikach.
Zrobiłem, zrobiłem. Wesołych świąt!
Wesołych świąt. Trzymajcie się. Hej!
Dobra. Powodzenia!